E, witajcie moi drodzy. Ja mam dzisiaj bardzo cenny dzień, em, ponieważ zaczął padać deszcz, nie bardzo chcę wychodzić z samochodu, ale chcę Wam powiedzieć, że em, zatrzymując się po prostu z dziećmi na przystanku, zobaczyłam jeszcze po prostu lipę, tilię. Moi drodzy, lipa, kwiat lipy jest bardzo cennym e, surowcem zielarskim. Ta lipa, którą widzicie tutaj em, przez okno, ona się już niestety nie nadaje do zbioru. Em, lipa zaczyna kwitnąć w czerwcu, mamy sierpień, a kwiat należy e, zrywać wtedy, kiedy jeszcze jednak większość em, pączków nie została, em, nie została rozwinięta. Moi drodzy, em, niestety większość osób sądzi, że lipa jest e, zielem rozgrzewającym. To jest totalna bzdura. Lipa nie ma nic wspólnego z ogrzewaniem. Em, jeśli chodzi o kwiat lipy, to ma on właściwości napotne i przeciwgorączkowe, a to oznacza, że lipa wychładza, ściąga gorąco. W związku z czym em, chcę was, chcę Was wyprowadzić jeszcze przy okazji z tego, e, z tego błędu. Lipa, podobnie zresztą jak e, kwiat czarnego bzu, ma właściwości wychładzające, ochładzające, dlatego nie należy jej stosować profilaktycznie i nie należy e, jej stosować zbyt długo i zbyt często, aby nie wychłodzić zwłaszcza pęcherza moczowego. Nie wiem, czy coś będzie widać, moi drodzy. Jeśli chodzi, jeśli chodzi o sam napar z kwiatów lipy, to wzmaga on właśnie wydzielanie potu i jest szczególnie właśnie zalecany w przebiegu gorączki. Śluzy, które są zawarte właśnie w tym naparze, działają osłaniająco i zmiękczająco i to jest naprawdę wyczuwalne, jak pije się ten napar z kwiatów lipy. On jest po prostu przepyszny, zwłaszcza jak go jeszcze posłodzimy miodzikiem. Działa on również przeciwkaszlowo, łagodząco na podrażnienia błony śluzowej, zwłaszcza przewodu pokarmowego i gardła. I to jest również niesamowicie i fajnie odczuwalne. Taki napar zawiera również bardzo cenne dla nas flawonoidy, zawiera również glikozydy fenolowe, które mają właściwości, moi drodzy, uspokajające i rozkurczowe.
I teraz właśnie to, co jest bardzo, bardzo ważne w kwestii tego ściągania gorączki, moi drodzy, to to, że lipa ma właściwości moczopędne. Co ważne, że na przykład, możecie tego nie wiedzieć, ale z lipy produkowany jest również węgiel leczniczy, który stosujemy w leczeniu biegunek i zatruć i niestrawnościach. Co jeszcze mogę Wam powiedzieć o tej lipie? Napar z lipy, a właściwie jeśli chodzi o lipę, to, to może bardziej jeszcze o liściach i pędach lipy. Zawierają one kwasy fenolowe, zawierają również flawonoidy i glikozydy, które właśnie mają działanie moczopędne i wzmacniające naczynia krwionośne, ponieważ zawierają kwercytynę. Działają również silnie przeciwzapalnie, uwaga, antyseptycznie i obniżają ciśnienie krwi. Ale przypominam, że mówię tutaj o liściach oraz o pędach, a nie o kwiatach. Em, można na przykład uważa, e, używać naparów z lipy e, jako środka przeciwzapalnego, antyseptycznego, em, środka takiego, który będzie nam pomocny w nawilżaniu i osłanianiu, w leczeniu różnych otarć i jakichś tam niegojących się ran. Więc w tym zakresie polecam Wam stosować właśnie lipę. W chwili obecnej można skorzystać z pędów i z liści, także no, z kwiatu już raczej nie. Dzięki wielkie za uwagę i do usłyszenia.